Środa, dwudziestego ósmego grudnia, Monika Kowalczyk-Kogut. Zapraszam na Telefakty. Powiat szuka dyrektora szpitala.
Kandydaci mogą do dziewiątego stycznia składać wszystkie dokumenty.
Mała inwestycja, duża sprawa.
Rozpoczyna się układanie nawierzchni asfaltowej na tym odcinku ulicy Akacjowej.
Życie jest jak książka z rozdziałami.
Moja praca mnie fascynowała i jestem szczęśliwa, że mogłam wykonywać ten zawód.
Samorządowcy z Opatowa nie mogą doczekać się obwodnicy, która wyprowadzi z miasta ruch, zwłaszcza tirów, i da oddech mieszkańcom. Obecnie trwa oczekiwanie na decyzję o pozwoleniu na budowę.
W Opatowie krzyżują się ważne szlaki komunikacyjne do Kielc, Sandomierza i Krakowa. Dziennie przez miasteczko przejeżdża nawet piętnaście tysięcy aut. Obwodnica rozwiąże wiele problemów komunikacyjnych. Pozwoli wyprowadzić ruch ciężkich samochodów z centrum, rozładuje korki na głównych ulicach. Starania o wybudowanie obwodnicy Opatowa trwały wiele lat. Dziś można powiedzieć, że udało się i budowa drogi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rozpocznie się. Obwodnica będzie miała niemal dwanaście kilometrów długości, będzie przebiegała przez tereny gmin Sadowie, Opatów, Lipnik w ciągu drogi ekspresowej siedemdziesiąt cztery i Krajowej Dziewiątki. Kierowcy nową trasą ominą Opatów na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Koszt budowy obwodnicy to około czterysta trzy miliony złotych. Uzupełnieniem tej inwestycji będzie trzykilometrowy jednojezdniowy łącznik w ciągu drogi krajowej siedemdziesiąt cztery, poprowadzony na północ od miasta. Łącznik realizowany jest jako osobne zadanie.
Sporo kontrowersji, zwłaszcza wśród mieszkańców Chmielowa, budzi budowa nowej, dużej obwodnicy Ostrowca, na której zaprojektowanie ogłoszono już przetarg. Wzięło w nim udział aż dziewięć firm.
Coraz bliżej do rozpoczęcia budowy dużej obwodnicy Ostrowca Świętokrzyskiego. Zaprojektowaniem trasy w ciągu drogi krajowej numer dziewięć zainteresowanych jest dziewięć firm. Najtańsza oferta opiewa na około osiem milionów dwieście tysięcy złotych, zaś najdroższa wynosi piętnaście milionów siedemset tysięcy złotych. Aktualnie komisja przetargowa zajmuje się analizą dokumentów w celu wyłonienia najkorzystniejszej oferty. Podpisanie umowy z wykonawcą planowane jest w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Według wstępnych założeń duża obwodnica Ostrowca Świętokrzyskiego miałaby początek w Rudce w gminie Kunów, a wylot na drogę krajową relacji Ostrowiec Świętokrzyski-Opatów w okolicach Jacentowa. Co ważne, dla inwestycji wydana jest już decyzja środowiskowa. Na trzynastokilometrowym odcinku planowana jest budowa węzłów drogowych w Rudce i Miłkowie.
dwóch skrzyżowań w Szewnej i Jacentowie, sześciu mostów, dwunastu wiaduktów, ekranów akustycznych, a także przejść dla zwierząt. Wniosek o wydanie decyzji Z R I T zostanie złożony na podstawie opracowanej dokumentacji projektowej w terminie do pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wyłoniony w przetargu wykonawca będzie miał dwadzieścia pięć miesięcy na realizację zadania. Obwodnica pozwoli ominąć Ostrowiec Świętokrzyski od strony zachodniej i południowej.
Pozostając w temacie układów komunikacyjnych, przenosimy się na ulicę Akacjową w dzielnicy Gutwin w Ostrowcu Świętokrzyskim. Nie jest to wprawdzie droga tranzytowa, ale dla mieszkańców bardzo ważna.
Nieutwardzone drogi to niewątpliwie problem, z jakim borykają się mieszkańcy wielu części osiedla Gutwin w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Każda jedna inwestycja jest mile widziana, bo jest to jedna z bardziej zapuszczonych dzielnic Ostrowca Świętokrzyskiego, gdzie przez lata nie było żadnych inwestycji i myślę, że każdy taki odcinek drogi wewnętrznej po sto parę metrów, dwieście metrów to jest tylko i wyłącznie dla pożytku ludzkiego.
Jeszcze w tym roku z asfaltowej nawierzchni na stupięćdziesięciometrowym odcinku cieszyć się będą mieszkańcy domów przy ulicy Akacjowej. Prace są na ukończeniu.
Niektórzy mieszkańcy od lat e, mieszkają i ciągle jest problem e, z tymi nieutwardzonymi drogami. To myślę, że na jakiś czas e, po, pozwoli rozwiązać ten problem dojazdu, tak, że tak powiem, suchą nogą dojścia e, do posesji e, i e, docelowo na pewno jest tu potrzebna e, lepsza droga o lepszych parametrach, ale to jest, to przyjdzie pewnie na to czas.
Z powodu problemów z uregulowaniem stanów prawnych na tym terenie, ulica Akacjowa ma około trzech metrów szerokości, co z punktu widzenia przede wszystkim kierowców jest pewnym ograniczeniem i utrudnieniem, zwłaszcza jeśli na poboczach parkują auta.
To są niestety zaszłości z lat poprzednich, z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, kiedy te działki dzielono, nie regulując stanów prawnych. Te drogi momentami bardzo wąskie, trzy i pół metrowe. Dzisiaj standardy są zupełnie inne. Dzisiaj pas drogowy powinien mieć minimum dziesięć metrów. Stąd dzięki też takiemu zaangażowaniu części mieszkańców, bo część mieszkańców em, em, zgodziła się odsprzedać miastu albo przekazać miastu w jakiś sposób te grunty i na tym obszarze, i na tym terenie, na tym odcinku, gdzie mamy w miarę uregulowany grunt, zdecydowaliśmy się dzisiaj wyjść naprzeciw.
Gutwin to ostrowiecka dzielnica kojarzona przede wszystkim z ośrodkiem wypoczynkowo-rekreacyjnym, z którego zwłaszcza w miesiącach letnich chętnie korzystają mieszkańcy powiatu. Dobra infrastruktura dla rowerzystów i układ komunikacyjny teraz został uzupełniony ulicą z nową nawierzchnią, która często wykorzystywana jest jako skrót na Gutwin. Jak zapowiada prezydent, w planach jest ciąg dalszy inwestycji i to już w przyszłym roku.
Wielospecjalistyczny szpital w Ostrowcu Świętokrzyskim obecnie zarządzany jest przez pełniącego obowiązki Dariusza Tumulca, który zastąpił na stanowisku odwołanego z funkcji Tomasza Kopca. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już na początku lutego poznamy nowego szefa szpitala. Powiat ogłosił konkurs.
Został ogłoszony konkurs na dyrektora szpitala w Ostrowcu Świętokrzyskim. Kandydaci dokumenty mogą składać do dziewiątego stycznia.
Wymagania wynikają wprost z przepisów prawa, z rozporządzenia tej ministra zdrowia i one są dosyć proste, bo wymagają albo określonego wykształcenia, albo studiów podyplomowych, albo zajmowania stanowisk kierowniczych co najmniej przez trzy lata.
Osoby chętne na objęcie stanowiska dyrektora naczelnego Wielospecjalistycznego Szpitala w Ostrowcu Świętokrzyskim muszą przedstawić koncepcję funkcjonowania placówki, posiadać wiedzę z zakresu organizacji i zarządzania w ochronie zdrowia oraz znajomość ustaw o samorządzie powiatowym i finansach publicznych.
A oczekujemy przede wszystkim osoby, która potrafi zarządzać tak dużą jednostką, która posiada wiedzę i ma pomysły ewentualnie coś zmienić na lepsze w szpitalu.
Konkurs na dyrektora szpitala w Ostrowcu został ogłoszony po tym, jak w październiku bieżącego roku zarząd powiatu podjął decyzję o odwołaniu szefa lecznicy z zajmowanego stanowiska. Decyzja była spowodowana tym, iż ówczesny dyrektor pełnił funkcje zarządcze w organach spółek prawa handlowego i fundacji.
Jutro jedna z ważniejszych sesji Rady Powiatu, tak zwana sesja budżetowa.
W czwartek dwudziestego dziewiątego grudnia na ostatniej w tym roku sesji spotkają się radni Rady Powiatu Ostrowieckiego. Jednym z punktów w porządku obrad będzie uchwalenie budżetu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Uważam, że jest to dobry budżet, który zapewnia realizację wszystkich zadań, jest prorozwojowy, co uważam za sukces w czasie szalejącej inflacji i spadających dochodów budżetu.
Dochody powiatu ostrowieckiego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zaplanowano w kwocie stu dziewięćdziesięciu dwóch milionów złotych. I warto zauważyć, że są one o pięć milionów złotych mniejsze niż w roku bieżącym.
Jest to zmniejszenie udziału w podatku od osób fizycznych, zmniejszenie subwencji ogólnej. Oczywiście Państwo wiecie, że też środki na oświatę są niewystarczające,
Niższe wpływy do budżetu powiatu to również mniejsze pieniądze na wydatki. Już dziś wiadomo, że wydatki bieżące w przyszłym roku zmniejszą się o piętnaście milionów złotych.
ale podkreślam jeszcze raz, wszystkie zadania powiatu będą zrealizowane.
Plan dochodów, wydatków, zakres zaplanowanych inwestycji w powiecie ostrowieckim w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostanie przyjęty na jutrzejszej sesji. Dokument z pewnością będzie modyfikowany i uzupełniany na przestrzeni roku. A co udało się zrealizować z zaplanowanych przedsięwzięć, dowiemy się za rok.
Sesja w powiecie ostrowieckim jutro, a trzydziestego grudnia sesja Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego. Porządek obrad dostępny jest na stronie internetowej urzędu. Dziś w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ostrowcu Świętokrzyskim miała miejsce niecodzienna, ale bardzo sympatyczna uroczystość. Dyrektor, pracownicy oraz prezydent miasta pożegnali odchodzącą na emeryturę pracownicę z trzydziestopięcioletnim stażem.
Życie jest jak książka podzielone na rozdziały. Jeden z rozdziałów w życiu Anny Polak trwał przez blisko trzydzieści pięć lat. Była to praca w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Pierwszy dzień w pracy w bibliotece pamiętam doskonale. Już tego pierwszego dnia biblioteka mnie zafascynowała i tak zostało do dzisiaj. Mimo tych wszystkich lat, różnych zdarzeń, które życie zawodowe i prywatne przyniosło, zawsze mnie praca, moja praca mnie fascynowała i jestem szczęśliwa, że mogłam wykonywać ten zawód.
Pani Anna pracę w bibliotece rozpoczęła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Przez ponad trzydzieści lat obserwowała zmiany w tej instytucji kultury i jej metamorfozę. Dzisiaj biblioteka to nie tylko miejsce, w którym można wypożyczyć książkę, to również centrum integracji międzypokoleniowej, scena dla artystów i pisarzy.
Wszystko, co w sumie przyciąga do biblioteki, służy czytelnictwu, służy nam wszystkim, rozwo- indywidualnemu rozwojowi czytelnika. Także jest to praca nie do przecenienia jeszcze w dzisiejszych czasach, gdzie naprawdę najważniejszą wartością jednak jest wiedza.
Po trzydziestu pięciu latach pracy nadszedł moment pożegnania.
No i powiem w imieniu koleżeństwa, że zapraszamy na kawę, herbatę zawsze do biblioteki.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, to dla pani. To jest miła chwila dla wszystkich, to jest wyjątkowe podziękowanie też w imieniu wszystkich mieszkańców, bo pracując w bibliotece wiele naszych osób, mieszkanek, mieszkańców Ostrowca, dzieci, czytelników, uczniów korzystało z bibliotek i korzystało z pomocy pani i stąd w ten sposób chcę w imieniu swoim i swoich poprzedników też podziękować za tą pracę.
Anna Polak przyznaje, że biblioteki i koleżanek z pracy będzie jej bardzo brakowało i już dziś tęskni za czytelnikami.
Ania była y, wspaniałą koleżanką, zresztą mam nadzieję, że będziemy utrzymywać y, kontakt. Była bardzo dobrym pracownikiem, bardzo sumiennym, bardzo rzetelnym, bardzo profesjonalnie podchodziła do, do swojej pracy, także będzie nam no, bardzo Ani brakować, łezka się wokół kręci, no ale cóż, życzymy jej wszystkiego dobrego na emeryturze. Oczywiście samych Udanych wyborów lekturowych.
Przejście na emeryturę to oficjalne zakończenie drogi zawodowej, ale z pewnością otwarcie drogi do spełnienia marzeń. Świeżo upieczona emerytka ma sporo planów, a jednym z nich jest podróż do Portugalii.
Taki mam plan, jeżeli oczywiście będzie spokój w Europie, na świecie i zdrowie na to pozwoli, i również finanse, to jesień, jesień Portugalia, a, a wcześniej no na pewno jeszcze Polskę mamy piękną, cudowną, więc jakieś takie małe, krótkie gdzieś wyjazdy.
Czego życzyć emerytowi? Przede wszystkim dużo zdrowia, realizacji planów i spełnienia tych najskrytszych marzeń. Pani Ani życzymy zaczytania w jej ulubionej literaturze sensacyjnej i dziękujemy za współpracę.
W dzisiejszych Telefaktach to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia jutro o siedemnastej trzydzieści.
Są chwile, których się nie zapomina i są prezenty, które stają się pamiątką na całe życie.
Silver and Gold, jubiler Tarmex to sieć salonów z niepowtarzalną biżuterią i szeroką gamą obrączek ślubnych.
Znajdź prezent, który przejdzie do historii Twojej i Twoich bliskich.
Zapraszamy do Galerii Łysica w Ostrowcu Świętokrzyskim oraz do sklepów w Opatowie i Lipsku. Więcej na w w w kropka jubiler myślnik tarmex kropka p l.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego. Dostępność pięć dni w tygodniu. Konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoaktiv Rehabilitacja, ulica Polna dwadzieścia siedem w Ostrowcu. Telefon sześćset jeden dwadzieścia siedem czterdzieści siedemdziesiąt siedem.
Nexera to nowy wymiar światłowodu w Twoim regionie. To jeden kabel z internetem od różnych dostawców. Raz zamontowany daje dostęp do szerokiego wyboru firm i ich najlepszych ofert, a zmieniając dostawcę internetu nie musisz demontować kabla i wykonywać kolejnych remontów. Światłowód Nexery to super szybki i stabilny dostęp do internetu niezależnie od pogody. Wygodna praca na wielu urządzeniach jednocześnie i wolność wyboru dostawcy. Jesteśmy w Twoim zasięgu. Zamów usługę u kogo chcesz. Sprawdź na w w w kropka nexera kropka p l.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. Dziś w nocy temperatura dwa stopnie Celsjusza, wiatr szesnaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc osiemnaście hektopaskali. Jutro w ciągu dnia temperatura pięć stopni Celsjusza, wiatr dwadzieścia dwa kilometry na godzinę, ciśnienie tysiąc siedemnaście hektopaskali. Biomet korzystny.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.